Cześć lub dzień dobry. Jak zwykle wstałam o czwartej, a śniadanie zaczęłam szykować o dziesiątej. Zauważyłaś, że z lodówki wyciągnęłam ugotowane jajka? Do zimnych jajek dodaję krem bez cukru, odżywkę białkową bez laktozy i kazeiny i niskokaloryczny sos. Później wystarczy zblendować, oblizać, przelać do miski. O Jezu, jaki to jest sztos. Sięgam do szafki po posypki, czyli nerkowce i chrupki drożdżowe. Suple do śniadania. No i tak się prezentuje keto krem czekoladowy z ugotowanych jajek. Zjadłam podwójną porcję, bo jem tylko trzy razy dziennie. A po południu pojechaliśmy tu. Chodź, chodź, zapraszam. To miejsce warto zobaczyć. Wnętrza są przepiękne. Uwielbiam restauracje z duszą. Gdzie się nie spojrzy, widać i czuć ducha tamtych czasów. Specjalnie przyjechaliśmy trochę wcześniej, żeby móc to nagrać, zanim pojawią się ludzie. I to światełko. Pora coś zjeść, ale najpierw woda, a później rosół. Pyszny, jak domowy. Zresztą widać, że był dobry, bo tak szybko zniknął. Na drugie padła rolada nadziewana burakami. Smakuje jak wspomnienie z dzieciństwa. A propos, robiłaś kiedyś błotko z ziemniaków i sosu? Ja ostatnio jakieś trzydzieści lat temu. W tym miejscu jest także pianino. A gdy byliśmy tydzień wcześniej, odwiedziliśmy pobliski piękny park. No nic, pora się zbierać. Zabrałam także rosół i roladę dla mojej mamy na wynos. Kocham ten moment, gdy z dnia na dzień praktycznie robi się pięknie i ciepło.
And go.
Przed domem kwitnie nam magnolia, a w domu czekają meble ogrodowe na złożenie. Ciekawe, kto je złoży. Dzisiaj, wyjątkowo, wzięłam libido up po, a nie przed kolacją. Zrobiło się ciemno. Pora spać. Czekasz na kolejnego vloga?